To, co teraz zauważyłem, czekając na zamówienie, to zobaczcie, że wszystkie budynki są podpisane. Numerki, klatki podpisane. O kurde. No to jest naprawdę bardzo duży plus i na pewno ułatwi to pracę. Im dłużej dzisiaj jeżdżę, tym bardziej pozytywnie zaskakuje mnie to Glovo Rider. No dużo jakichś fajnych rozwiązań mają wprowadzonych, ale też kilka rzeczy bym pozmieniał, wiadomo. Ale to w sumie tak jest ze wszystkim, nie każdemu dogodzisz. Każdemu będzie zawsze coś przeszkadzać. Jest to nowa aplikacja, wiadomo, tutaj dużo rzeczy jeszcze może się pozmieniać. Dajmy im jeszcze troszkę czasu, no i myślę, że będzie coś z tego, no bo zapowiada się naprawdę bardzo dobrze. Oho, zaczyna padać deszcz. Ciekawe, jak tam z tymi bonusami za złą pogodę teraz będzie. Czy też trzeba będzie to zgłaszać, czy to wszystko automatycznie będzie szło? Jedziemy tędy. Przepraszam. Halo. Dziękuję. O, ta miejska dżungla, jak mi tego brakowało na hulajnodze, widzowie. Fajnie tak wrócić do hulajnogi. No i do celu 300 metrów, więc ja bym musiał sobie wyskoczyć tutaj i tu w lewo. Hops, hops. <laughs> Nie no, ta hulajnoga jest naprawdę zarąbista. Co to jest? Kurde, może jakiś klucz do tego. <laughs> Halo, ktoś tu wyjdzie? A, jest domofon. Dzień dobry. O! Proszę bardzo, do widzenia. Chowamy pieniążki do mojej siateczki ulubionej, do piesków. Patrzcie, jaki fajny piesek. To jest ten z takim nosem długim. Ale nie głaskam, bo nie wiem, czy sobie właściciel by tego życzył, ale bardzo chętnie bym go pogłaskał, widzowie. <laughs> Lubię pieski. Dobra, potwierdzamy 10,81, czyli łącznie mamy już zarobione 19 zł. To jedziemy dalej.